Witam, witam, Polski Kaszlando, finał coraz bliżej. Słuchajcie, maska zapudrowana po to, żeby wiedzieć, gdzie przeszlifować jeszcze bardziej, gdzie trzeba będzie troszkę przyszpachlić. Na pewno gdzieś tam na środku widziałem przy, przy zamku. Nieciekawie, no i tamta strona. No i w końcu mamy pierwszy taki ważniejszy element, drzwi, bo mam taki plan, że drzwi, maskę, drzwi and masken und y, ten belken. Ach, jak drzwi wyszły? No powiem wam, że tak na trzydzieści procent. Nie jestem jakoś przeszczęśliwy. E, tak, jest pięknie pokryte wszędzie. E, w większości miejsc jest naprawdę fajnie wylany lakier, natomiast oczywiście tak kwiatuś wylał, że zrobił, tutaj widać taki zaciek i tam jakby troszkę mi przygazowało, w sensie yy, przygazowało tylko delikatnie, bo yy, za, szy za szybko nie odczekałem między warstwami, bo chciałem jeszcze tak, wiecie, jeszcze mi tam coś nie leżało i tak kurwa dopsikałem w piździec, więc trzeba będzie wszystko yy, no, przelecieć papierem tysiąc czy, czy tysiąc pięćset i trochę to zjechać, yy, żeby jeszcze lepsze takie lusterko wyszło. O, widać kwiatka, siema, siema, witam. Yy, więc no drzwi, kurwa, no spoko, spoko. Na kamerze to dobrze wygląda, jak będą jeszcze założone, uzbrojone, to e, nie będzie tragedii. No to jest trochę jest, yy, oszustwo, bo sztuczne światło, natomiast no, no jest do poprawy, yy, ale, ale aż tak dużej tragedii chyba nie ma. Zobaczymy, jak całościowo wyjdzie, jak nie, to trzeba będzie jeszcze raz po prostu te drzwi przelakierować. Yy... Chociaż nie, nie, no nie, nie jest źle, nie jest źle. Nawet jakoś to tam troszkę coś tam, takie baboki też powpadały, no to słuchajcie, no to są takie ciężkie warunki, że ja pierdolę, nie? Ale słuchajcie, yy, możliwe, że ktoś będzie z tego strzelał, więc tu lepiej, wiecie, lepiej uważać, no. Dobra, więc mamy to, więc yy, niby drzwi powinny już być skończone, a jeszcze będą wymagały jakiejś poprawy, no bo, yy, no bo tak robię, wiecie, mógłbym, z, wiecie, a jebać tam, nie? Ale tu już tyle miłości po prostu jest włożone, że o Jezus, no to mu, musi być wymuskane na tyle, ile po prostu potrafię, tak? No bo nie jestem żadnym profesjonal-, profesjonalistą, robię to hobbystycznie, słuchajcie, pierwszy raz w zasadzie takie coś, niby maluch, a duży, du-, duży projekt, nie? Więc no, chciałbym, chciałbym, żeby to ładnie wyglądało i jak będę sobie jeździł, wiecie, zimne łokieto plus tam te trójkątne szybki, kurwa, zajebiście, nie? Więc y, póki jeszcze jest lato, nie, wyrobimy się, zaraz tu wszystko będzie pierdolnięte na czerwone, luks, ale jaki tu jest burdel. O, kwiatku, kwiatku, z tobą to jest urwanie prącia. Dobra, a ja działam dalej, trzymaj ta się. A, jakbym się żegnał, ty, a to następne ujęcie, zobaczymy, co będzie dalej.
Słuchajcie, jadę z tematem i oczywiście co? Gówno, jebana mucha, uwaga. Nie.
A, sukces, kurwa, jest, ty głupia dziwko. Uhu!
Była mucha, nawet dwie. Wysłałem je do Walhalli Wiecznego Gówna, więc ekstradycja się powiodła. Słuchajcie, maska. Jak zwykle na zdjęciach, nawet widać kwiatka, jest no prawie perfekcyjnie, nie? Na zdjęciach, ale z bliska już tak średnio. I powiem wam, dopóki siedziały te muchy, to było dobrze, nie? To była druga warstwa. Trzy takie solidne nałożyłem. No to jest tak, że <clears throat> podkł- zapodkładowałem to wszystko oczywiście wcześniej, wyszlifowałem e, tam chyba trzysta sześćdziesiąt papiórem na szlifierce, potem tam czterysetką jeszcze sobie przejechałem i, i włókninką gdzieniegdzie. I to do akrylu akurat wystarczy. Co dalej? No jeszcze przed samym lakierowaniem sobie od, przejechałem taką szmatką antystatyczną, więc też polecam. Um, no wiadomo, trochę syfu gdzieś się tam trafiło, ale to tam jest mały szczegół, bo i tak powiedzmy jakaś korekta no będzie musiała być wykonana na masę. Deczko nie, nie pykło mi tutaj, gdzie było szpachlowane, bo tutaj ja szpachlowałem, bo była tutaj maska pogięta wcześniej już przy, przy nie wiem, czy przy domykaniu tam się pogięło, czy, czy o co chodziło, czy coś spadło. To przed moją w ogóle ingerencją, tyle co, co mogłem, no to... Ale dobra, nie chwalmy zachodu przed zachodem zachodu. <clears throat> Na przykład tutaj powiedzmy, no tutaj jak cię mogę, lakier, no bardzo fajnie, no powiedz, że nie. To jest, to jest spoko, nie? To jest spoko, ale tutaj, tutaj już trochę taka, wiecie, no z bliska, no niefajna taka, wiecie, taka mora, taka skórka pomarańczy wyszła. Wiecie, kurwa, no fabrycznie pewnie podobnie było, nie? Chociaż oni tam gęsto tej farby walili, więc w sensie nikt się tak jakoś szczególnie nie, nie podniecał, żeby nie powiedzieć inaczej. Natomiast no to jeszcze wymaga korekty przez kwiatka. No ale tak powiem, no na takie trzy plus. Ja nie jestem zbytnio zadowolony. Ciężko mi idzie to lak- lakiurzenie, mimo że naprawdę staram się zadbać o te pseudo warunki. Dobra, na razie, <clears throat> na razie nie, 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 nie płaczmy. Później będziemy się martwić, jak już to wszystko poskładam. Zamontowałem tamte drzwi. Czekajcie, dam radę przejechać, moment. Drzwi te zamontowałem tak, żeby po prostu mi się nie walały po, po garażu. No to wiadomo, no tu jeszcze nie jest nic przygotowane. Cały ten bok jeszcze wymaga oczywiście tu zapodkładowania po tej szpachli i tak dalej. No drzwi spoko, spoko, ale tak jak mówiłem, jest tam zaciek, też jakieś wgniotki nie... Aha, tu z tej strony, a jak ci mogę, też może być. Tam wgniotki nie udało mi się jednej zauważyć, ale powiem wam, że nikt z tego chyba strzelać nie będzie. Z tym strzelaniem to powiem wam, że nie wiadomo. Natomiast zamontowałem sobie tutaj te poprzednią lakierowane elementy, żeby nacieszyć trochę oko. Nawet kierownica nie jest przyłapana nakrętką.
Tak, żeby zobaczyć, jak to będzie kontrastowało z czerwienią. Wiadomo, tapicerkę mamy gotową, silnik też, więc coraz bliżej końca. No, zestaw hamująco-sprzęgłujący też, ale tylko włożony, nawet nie jest przykręcony, widać, że tam odchodzi. Tunel środkowy mogłem trochę bardziej tutaj podprostować. Nasze odpalaczko Sanyo, yy, hydrołapa, zbiornik też w sumie przykręcę, niech się nie wala. No i ten wybierak cały biegów, klaksonik to tam na sam końcu, gdzieś zaraz go schowam. Uszczelki na razie wyjąłem, bo i tak tutaj robię przy tych drzwiach. Więc fajnie, fajnie, no teraz mówię, sztuczne to światło, jak to już wyjedzie sobie, wiecie, będzie wszystko tam mm, poskładane, no to... Więc teraz muszę się w sumie zająć tymi drzwiami. Zająć tymi drzwiami, bo one... No tam wcześniej ktoś mówił, że no można było to poszycie, ale już, już miałem po prostu dość. No i w sumie uratowałem te drzwi, tak można powiedzieć, no bo jednak z tymi poszyciami to też wiadomo, no różnie bywa, na pewno gorsza jest ta blacha niż ta, co, co była, mimo że ta też jest <laughs> tragiczna, ale dobra, po, poszpachlimy, poszpachlimy, to nie będzie tragedii. No i co? No i działamy, no trzeba będzie teraz z tymi drzwiami, no i zostanie jeszcze tylna klapa, no i cała karoseria powiedzmy, ale to, to no co to jest taki kawałeczek tutaj, tylko tu rant, tu jest zdrowe, dach jest zdrowy, tutaj też tylko kawałeczek tu powiedzmy, przód też jest cacy, nie jest tam jakoś ten do kitowania przygotowany, no może tutaj, tak, gdzie było to wszystko spawane, żeby po prostu ładnie to wyglądało w miarę przy otwieraniu tej maski, nie? A, dobra, do roboty, panie Kwiatku, do roboty. Maska zamontowana, wyszło nawet super, słuchajcie, no co prawda potrzeba jeszcze trochę miłości do tej maski, bo tutaj na przykład no ten lakier tak średnio mi się wylał, z kolei z przodu jest naprawdę fajnie. Ona jest tylko wyłącznie na zawiasach, jeszcze brakuje zamka czy tych gumowych kołków. No ale dobra, można sobie popatrzeć, tak, i troszkę się nacieszyć, że ta robota idzie, bo powiem wam, że był oczywiście mały dołek, w sumie nie dołek, tylko kurwa rów mariański odnośnie z tymi drzwiami. Jak z początku nawet fajnie tutaj sobie, to jest akurat biała wykańczająca, to jest taka uniwersalna, to taka żółta szpachluwa. Z początku nawet jakoś szło, pierw tam dołki, potem drugi raz uzupełnić i tam trzeci raz, no i sobie tam szlifuję, to nawet widać, że wychodzi już podkład, więc nie jest tutaj na, najebane tego, podkł-, tego, tego, tej szpachli, tego kitu. Natomiast tutaj z tymi drzwiami, ten dół, ten powiedzmy dolny pas, no tutaj takie hece, że z początku tak, dobra, pierwszy raz pociągnąłem, za, zalepiłem doły, dobra, drugi raz jeszcze tam jakieś ubytki, trzeci tak mówię wykończająco już pociągnę, nie? E, ale przy tym trzecim razie nie oczyściłem tych szpachelek, czy, czy tych kielni, chuj wie jak to się nazywa.
I takie małe resztki szpachli starej, już zaschniętej w sumie, utwardzonej, zaczęło mi się wpierdalać tutaj w ten świeży kit i tu się, i tu powstało gruzowisko, nie? Mówię, świetnie, dobra, no to robota od nowa. No to zdarłem to, wyszlifowałem tyle, ile trzeba było, nakładam now-, na nowo. Wracam z obiadu, mówię, a już szpachla będzie full utwardzona, szlifujemy. Okazuje się, że nie jest utwardzona, bo KwiAteK do-, dodał za mało, za mało utwardzacza, czy tam tego aktywatora, bo to w sumie nie jest utwardzacz, tyle co aktywator. I to pewnie by schło mi kurwa z, z tydzień albo i dłużej, więc trzeba było znowu to zerwać i dziękuję i zapierdalam od nowa. To oczywiście nie jest jeszcze skończ-, skończone, tu widać, że jeszcze takie, wiecie, czarne te, to są takie, mm, jakieś takie, powiedzmy, pseudodołki czy tak dalej. Też wychodzi jeszcze ta, y, wcześniejsza, ta taka wykańczenia, co, bo tu już poleciałem już tą uniwersalną, już mówię na sam koniec, bo już jestem wkurwiony totalnie na te drzwi, ale coraz bliżej końca i, i, i czuję, że dam, dam radę z tym, nie? No można było to rzeczywiście to poszycie, ale powiem wam, że chuj, już zostawiam tak, już, już nie będę tego rozgrzebywał. Odnośnie całego malucha, no to przematowić go całego tutaj, tu nic nie wymaga szpachli, może tylko tutaj ten róg, ewentualnie może troszkę tutaj to nadkole. E, tak to jest w porządku, jeszcze przy ewentualnie podszybiach. Tutaj to wszystko mi się kurzy, nic tu się z tym nie dzieje. E, co tu jeszcze? Aha, no i te tylne nadkola, nie? No bo tutaj było to wstawiane, więc na tą chwilę nie jest to obrobione i to jest położone tak, wiecie, kurwa, drugi raz, aby po prostu było. Więc no możecie się pośmiać, no, no, no zrobiłem to dziadowsko, ale wyjdzie, wyjdzie luks. Słuchajcie, odnośnie tutaj tej tylnej klapy, było też parę wgniotek, więc tu już jest wyprowadzone. Tak samo tutaj, bo przecież wcześniej jak żeśmy zrywali, no to to wszystko razem z tym było zagipsowane. Tutaj tak samo jest wyprowadzone. Został, został mi jeszcze ten róg, który też w zasadzie wstawiałem, bo wcześniej da, położyłem szpachlówkę z włóknem, tak żeby powiedzmy te takie większe, taki, taki ubytek sobie wypełnić, później tam uniwersalna i na końcu ta wy, wy, wykańczająca szpachluwa. Tutaj niby pod, pod tym, pod rejestracją wiadomo, no to dołek czy coś, ale mówię dobra, jak już ma być całość, to całość, więc klapa została mi tylko w sumie róg, belka też przematowić, tu też jeszcze widać, gdzie, gdzie czarne te po pudrze, więc też tu wymaga po prostu prze, prze, przeszlifowania i będzie luks. No, no ono oczywiście teraz nie dolega, bo jest podkręcane jeszcze tam, wiadomo, powiedzmy do jakiejś tam drobnej regulacji. Yy, więc robota jest. Robota wre, bo całą, całą tą resztę budy tutaj naprawdę już nic nie muszę szpachlować, prócz, prócz, prócz tych właśnie nadkoli, czy tam ewentualnie gdzieś pod spodem, pod progiem muszę coś tam popatrzeć.
No i dach też przeleci maszyną, to to szybko, ale mówię, na tych drzwiach to kurwa czwarty dzień e, się z tym męczę. No co prawda był dzień wolny, tak, ale no te drzwi mnie trochę załatwiły, bo z początku robiłem na maluchu, żeby tutaj, wiecie, e, taką koncepcję sobie załapać. Teraz już położyłem na koziołki i e, szorujemy, nie? No dobra. Słuchaj, to tak, słuchajcie, to tak wygląda mój raport chwilowy. Co jeszcze w tym odcinku? No może mi się uda ten, albo drzwi, albo klapę, w zależności, ale klapę tak czy siak, no będę musiał całą zapodkładować, przynajmniej na klapę, kurwa, drzwi. No w sumie też tam gdzieś szpachla, to też trzeba będzie psiknąć, odciąć ją. I tyle, no. Robota wredno, ciężko, ciężko, bo no takie małe fuck-upy, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz, nie? Maska oczywiście zakurzona, więc też ten kolorek tak widać różnica, ale tu też światło świeci, więc jak wyjedzie na światło słoneczne, o Jezus, ale będzie luks. Drogi pamiętniczku, raport. Drzwi i klapa tylna sobie zapodkładowana tam, gdzie to wszystko było szpachlowane. Drzwi. Powiem Wam, że jestem zadowolony. Tutaj takie są takie, powiedzmy, małe chmurki, ale to tylko, że po prostu gdzieś więcej psikałem, gdzieś mniej. Nawet wyszło. Jeszcze delikatnie muszę popracować gdzieś takie, wiecie, niuanse takie małe, bo to jak będzie już połysk, to będzie widać. Więc to sobie jeszcze z godzinę schnie, tak samo klapkien. Klapkien tutaj ten róg był robiony, widać, że nawet więcej gdzieś tam popsikałem. Bo też tak całą to tak sobie po prostu zapruszyłem, gdzie, gdzie po prostu było zmatowione, a tam gdzie szpachla, no to więcej i stąd te takie, powiedzmy, plamy. W międzyczasie sobie dziada, no tutaj to wyprowadzam to dziadostwo. I co? I przymatuję, powiedzmy sobie, póki to schnie, cały ten bok. Belka też już jest przygotowana, więc luks, więc luks, no nic, czekamy i w sumie zrobię belkę i tylną klapę, a później, później drzwi, nie? Więc to sobie będzie schło, zajmę się drzwiami, w międzyczasie właśnie ogarnę tutaj już całą tą, powiedzmy, resztę, bo dach, to, to maszyną przelecę tutaj ten bok tak samo, tylko tu, tu, tutaj muszę się skupić przy tych progach, gdzie to było łączone, żeby też nie było nagipsowane, no i jakiś ten kształt był, więc tak to wygląda na chwilę obecną, czyli jak zwykle nic się nie zmieniło, a powiem Wam, roboty w pizdu i jeszcze więcej. No, dobra, coś jeszcze głupiego powiedzieć? Nie, chyba nie. Dobra. Heide Klappen i belka complete. Słuchajcie, udało się. Udało się, no bo każdy taki polakierowany element przeze mnie to jest po prostu sukces. Yy, zważywszy, no oczywiście, że to jest totalny amator jeszcze, fuszerka, mistrz, kurwa, Bangladeszu i tak dalej, bo do mnie dzwonią właśnie z Bangladeszu, z Indii, tam habla, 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 KwiAteK, guru i tak dalej. A ja mówię, yy, szechre mechre, Zejdźcie mi z linii, bo mam ważniejsze sprawy. I teraz tak, klapa nawet wyszła tutaj, naprawdę fajnie wyszło tutaj, <laughs> będę się powtarzał, tutaj naprawdę fajnie wyszło, bo się ten lakier dobrze ulał, ale już na dole jakaś wyszła mi kasza i wychodzi, że będę całego musiał malucha e, polerować. No niestety, nie wiem, ta trzecia warstwa jest u mnie jakaś, e, jakiś fatum tej trzeciej warstwy takiej ostatecznej, bo walczę z tym, żeby było luks, ale i nie było zacieków. No oczywiście tam jakieś wtrącenia są. Najważniejsze, że lakier nigdzie nie jest wygazo-, nie wygazowany, czyli między warstwami ładnie odparowało i między kratkami, znaczy na kratkach też nie ma zacieku, bo tutaj powiem Wam, że mm, może być, najczęściej się może zdarzyć zaciek, no bo jednak z dwóch stron jest psikany i zawsze gdzieś ten lakier tam wchodzi. Belka naprawdę fajnie wyszła, to akurat o dziwo dużo lepiej niż klapa, a, a tam zderzak przychodzi, więc zajebiście. Po prostu tam, gdzie nie, nie widać, tam perfekto, nie? No, nieważne. Dobra, będziemy kończyć ten odcinek, słuchajcie, taki śmieszny. E, śmieszny, bo, e, bo wszystko tu jest komedią, to co, co się odpierdala w tym garażu. Hmm, ale ważne, że coraz bliżej do końca. Czyli zostały mi jeszcze drzwi, sobie przygotuję. E, czyli ten szpachel jakoś tak fajnie nawet e, usiadł, e, czyli nie ma tragedii. Mm, więc szpachlung tutaj jest komplet, tylko teraz tam wyszlifować gdzie niegdzie, może coś tam jeszcze poprawić. I drzwi będę też sobie osobno psiknę i będzie zrobione i wtedy już całkowicie te elementy, maska i tak dalej wypierdalam stąd, żeby tu czasem, wiecie, nie, nie zabrużdżyć ich. Oklejam kaszlaka tak, żeby po prostu wszystkie otwory rewizyjne, czyli tam gdzie szyby idą, wszystko obklejam nadkola z progami, wszystko już na tip-top lecę i zakończam etap lakierowania i już tylko będzie składanie i jeżdżenie, kurwa, alby pojeździł, stary. Dobrze, że jeszcze mam trochę czasu z tą pogodą, że, że jeszcze um, wiatry mi sprzyjają, tak? Um, co by tu jeszcze tak na sam koniec powiedzieć? Um, czekajcie, bo coś ważnego chciałem powiedzieć. E, aha, no i skończę etap lakierowania i od razu tam powiedzmy sobie odczeka trochę Buda i od razu wjeżdżam z woskami, wszędzie wosk, po prostu ma pływać ten maluch w woskach. Oczywiście ten nadmiar, co będzie wychodził, wytrzemy, żeby też nie było takiego zdziedzianienia, nie? Bo to czy dodam do belki dodatkowo, czy tutaj w klapie z tyłu. A pokażę wam z tyłu. To, to cały czas z przodu siedzimy. E, więc tak to wygląda. A widzicie, nawet nie widać teraz, yy, znaczy wprawne oko od razu, aż gdzie było, yy, klapa była robiona, ale z tej perspektywy nie widać, a KwiAteK tu robił. Oj, tu kurwa było przecież grubo dziebane. A belka luks może być też ładnie poklejone wszystko masami, yy, że nigdzie tutaj żadna wilgoć nam nie wejdzie. Dobra, panie Maluch, Kurwa, ty paski jak w tym. W Empower jakiś B M W się zrobiło. Dobra, dziękuję serdecznie, pozdrawiam i do następnego. Oby jak najszybciej, no ale mówię, to już taka robota, że no nie, nie podgonię, a kwiatkowe sprawy też są równie ważne. Dobra, dzięki jeszcze raz, cześć.